Przestań mnie, kurwa, tyrpać. Ty co, zabieraj tę łapę z mojej dupy. Romantyk postradanych obyczajów, kurwa. Cały dzień ma mnie w dupie, nawet nie przytuli, a teraz mu się na miłości, kurwa, zebrało. Kurwa, tryb nocny kochanek mu się włączył na 2 minuty. Pierdolić tylko jak buldożer, syf zostawić i wyjebać z budowy, kurwa. Kurwa, żebyś ty był taki chętny do innych rzeczy, jak do ruchania. Nie, no przecież księciunio zmęczony po pracy. I zawsze dziwnym trafem wieczorkiem po browarku baza wirusów kutasa zostaje zaktualizowana. Nagle, kurwa, hojny, filantrop, darczyńca, kurwa. Bierz moje plemiory. Chuju se zostaw te plemiory, kurwa. Albo idź se jak zawsze, kurwa, pierdolnij jednorękiego bandytę w kiblu. Ty, bo co ty myślisz, że ja tego nie wiem? Że ty normalnie konia walisz? Może inne głupie cipy myślą, że jak się jest w związku, to facet już nagle tylko do dziurki, kurwa, zawita, już, kurwa, kucyka pony zostawia. To myślisz, że ja tak samo naiwna i, kurwa, tępa jestem? Nie chuchaj na mnie teraz, bo mi jebie tym piwskiem okropnym. Zęby w ogóle umyłeś, bo kiepami też wali jak od żula. A, myłeś chyba, kurwa, szczotką do kibla. Teraz, kochanie, teraz, kochanie. A cały dzień, kurwa, ani słowa. Tylko jak szpak w piździe w tym telefonie, kurwa, przeglądaj. <laughs> No to teraz szpak pizdy nie zobaczy. Kurwa, ja z nim zwariuję, nie utopię. Zajebię go kiedyś we śnie, kurwa, i powiem, że się udusił.